Bun bun, edhe nëse s'ban s'ban, dan dan.
Hej, siemanko wam wszystkim, a tutaj na nowym odcineczku oczywiście, a oczywiście ze mną jest.
Oliwia.
Dziś nagrywamy zamianę kont, ja jestem na, możecie zaprosić na Rozbite Serce 2015.
Mamy ale oczywiście później popiszę.
I <laughs> nagrywam na moim, nie no, że hashtag nagrywam, aha, nie no, spoko. <laughs> A ja taką mam reklamę, bo ja tak mało mam subów, może dostanę jakiegoś subskrybenta.
No, ja mam bidę, przyrównaj z 1200.
No jasne, a w ogóle ten, zmieniamy ubiór, to zmieniaj mój piękny ubiór, ja ci mówię.
My heart is a ghost town. My heart is a ghost town.
I teraz zmieniamy animkę, musisz zmienić. Hi, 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 hi.
No poczekaj, ja ci się nie przebrałam, bo ja ci przeglądam każdą stronę.
<laughs> A ja ci dam autografa, gdzie ty jesteś? Ja dam ci, nagrywam live'a czy odcinek, a w ogóle ktoś mi się spytał, czy nagrywam live'a czy odcinek, odcinek. Pozdrawiam, piękna 500, 5114 i w ogóle, nie no,
W porównaniu z nią na moim koncie, to ona, ja mam bidę.
no na pewno. No i aha, dostałam autograf, patrzcie, dostałam autograf od vip0199, nie no, w ogóle mam serduszku, nie no, jest, aha, bo ja, aha, nie no, spoko, że, no, nie mogę dać autografu, och nie.
Ale fame, ej, ale fame, kurde, masz fame, masz.
No, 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 nieźle.
O ja, kurde.
O kurcze, pieczone.
Ha, ha, ha. Ale za śmieszne.
No, bardzo, nie, w ogóle zmienię ten twarz, nie no, kurczę, i x d d d d no się.
Nie, ty chcesz mi zmienić twarz? Nawet się nie masz.
No dobra, zmieniamy twarz, czekajcie, zmienię sobie twarz.
A ja ci zmienię całą, będziesz na murzyna.
<laughs> Nie, no dobra, w takim razie, patrzcie, ładnie, no pięknie będzie, czekajcie. Taki.
No myślałam, że to dostaniesz ekran, to zły człowieku.
<laughs> Musi być taki nos, o, jest pięknie, wam powiem, teraz będziemy hakerem.
Ja myślałam, że ty już kupiłaś.
No oczywiście kupujemy i patrzcie, zmieniamy skórkę na taką, no i pięknie.
Ale ja nie mam hajsu, no.
<laughs> Dobra, nie, dobra, teraz zaproszę ciebie do sklepu. Aha, bo nie jestem w tobie, nie, no kurde. Zaproszę ciebie, no, Habana.
Nie, bo ja się ubieram.
Och nie, o niech patrzcie, Habana Banal przyjęła do mnie zaproszenie. Hana Banana.
Hanna banana.
O, pięknie.
I w ogóle pozdrawiam ciebie, jeśli oglądasz mój odcinek. Ja, dobra, nieważne.
No,
Znaczy, nie mój, tylko jej.
no jej, pozdrawiam każdego, nie. W ogóle moje, nie no, ja to pięknie ciebie ubiorę. Czekaj, tu.
Szukam fajnej bluzki, ale chyba ty nie masz fajnych ubrań.
Aha, nie no, spoko, a ty, nie, a ty masz cudowne, tobie powiem, nie no.
No spoko, tylko muszę troszeczkę sobie, tak muszę parę stron przejść, żeby tak znaleźć w moim stylu.
Wow, ty masz 54, nie no, kurde, ile ty masz to przyjaciół? Ja nie wierzę o tym, nie no, ale z ciebie ty, no.
Tym 3000. Ej, ale ty nie masz żadnych lagów.
No, bo ma, dopiero powiem tobie, że jest 22, nie? Nie no.
A, no tak, zapomniałam.
Nie no.
But hers is falling behind. Nothing in this world could ever bring them down. Yeah, they're invincible, and she's just in the background.
And she said, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids.
Chodźmy do mojego pokoju.
Była tu Oliwia. No co?
Czekaj.
Nie, bo ja robię ten.
No jak to ja w takim razie nie wiem. Idę, o, zobaczę, to, jakie ty masz filmy. O, zobaczymy. Last Christmas, you've given my heart, the last day, you've given my... O kurczę, zobaczymy najstarszy odcinek. Twój.
<gasps> Nie.
Tak!
Ale wiesz, że moja ortografia nie była zbyt ładna.
Strach hashtag 2, no kurczę, szykuje się niespodziewana zabawa. O, i czemu mi się nie włączył? No kurczę, dobra, to pierwszy odcinek, najnowszy odcinek, aha, nie, no spoko. Nie no, fajnie, że sobie oglądałam, nie no, naprawdę, bardzo, bardzo dobry film. <laughs> A w ogóle masz grupę na koncie? Zobaczymy, czy masz grupę.
Klub.
Klub, dobra, grupę, klub, co to za... <laughs> O, czekaj, o, masz 33 członków, no.
Dużo, co nie?
No, bardzo. O kurczę, no, nie, o, kurczę, no, o, dostanie ktoś prezent, wylosuję tutaj.
Nie.
Dostanie ktoś prezent, Szymon 1, 2, 4, 3, spacja 6.
Musi być mój hashtag.
A nie ma hashtagu, to lecimy dalej. Następna osoba, która wygra.
Ale
Zielona i różowa, no, różowa nie ma hashtagu, to kto ma ten hashtag, no, dajcie te hasztagi. Może ta osoba wygra hashtag. Masz hashtag? Nie masz hashtagu. Ola może wygrać. Ola, wygrywasz ode mnie aha. O, masz, ma twój prezent, no nieźle. Dostaniesz ode mnie tym, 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 tym. Aha, nie ma nic z listy życzeń, przepraszam bardzo, ale że nie ma nic prezentu z listy życzeń, bo oczywiście nie rozdamy. No i przykro, nikt nie dostał, ponieważ nie mieli hashtagu i nie mogli dostać prezentu z listy życzeń. O, masz jakiegoś awardsa. Wiesz co, ja sobie ten odbiorę tego awardsa.
Nie, nie odbieraj.
<laughs> Nie no, nie będę taka... Wow, no masz tego diamentowego, nie złotego. Ty no to ja sobie...
Za co, bo ja nie wiedziałam.
Kup 5 rzeczy lub ubrania, które kosztują 500 starcoins lub więcej.
To chyba z brązowy, a nie gold.
Nie? Złoty masz. Boże, a jak mnie tu ubrałaś? Nie no, naprawdę polecam.
No brzydko, co nie?
Nie no, ładnie, serio. Ładnie.
Co te pyszki mają w sobie? Chyba...
Nie wiem, ładnie to wygląda na parcie. <laughs> A ja to taki pro, możecie oglądać mojego nowego parta.
Takie dam sobie pozdro, <laughs> takie dam sobie prosto.
Nie, proszę nie, może w ogóle macie tutaj link, dam tutaj link do nowego parta, którego możecie obejrzeć, będzie dziś...
Gram Paula jest dostępna.
A mam w ogóle, mam ją znajomych. Ej, wbijemy do Klan Pauli, daj ten, wejdź do Klan Pauli, a ja wejdę z tobą, okej?
To nie, bo ja idę sobie dać pozdro.
O, w ogóle stworzyłaś look. A ja też musiałabym stworzyć look, ale czekaj, sobie też stworzę look. Tu była Oliwia, kurczę, a ja sobie i bardzo, bardzo piękny w ogóle tytuł tego tytułu looka będę, no bo tutaj będzie, tu była Nina. Bardzo piękny, oryginalny, wiem, bo jestem oryginalna. <laughs> Hehe.
Gram Paul, Paul.
Hej YouTube, Polska Czerwona 6, pozdrawiamy ciebie.
Tak, pozdrawiamy i to jest mój... Ej, nie mogę jej znaleźć, lol.
Nie no, masz ją znaleźć. Tu była Nina, hehe. Dobra.
Gram Paula.
No to wbijamy, wbijamy.
Szukam jej. Ej, nie ma już jej dostępnej.
No, to idziemy do Adriany skąd?
Nie.
To gdzie idziemy? Do Petty.
Szukam jej, kurde, no.
No.
O jest, żyje!
<laughs> To wbijasz, dobijaj do tego pokoju jej.
<laughs> Nie napiszę do niej hej pierw, tak trzeba coś...
Nie masz, wbijasz do jej pokoju, no ej, no.
Dam jej love it, o love it.
<laughs> No nie, och nie, to będzie źle i niedobrze. Patrz, ile osób jest na tym Boże, no, dużo. Ej, to musimy się zareklamować, ale masz tam fajną animację. <laughs> Napiszę hejka.
Ale masz fajną animację.
No wiadomka, na twoje... Aha, ta animacja, 2 na 10 powie, 2 na 10, elo.
Mam ją w artbooku, <laughs> hehehe.
<laughs> No jaka?
Ta jest spoko. Nie. Ej, ta jest spoko. Ej, takie... O, ta mi się podoba.
<laughs> Boże.
Mogę kupić jakiś komplet? A nie, bo masz mało starkosu, znaczy...
No.
Oj, nie!
<laughs> Ale fajna animacja, no. Super, powiem tobie. Boże, ta animacja, co dostałam, nie. <laughs> Boże, no.
I pokażę cię.
O Boże, jaka animacja cudowna. A ja sobie tak leżę, nie no, kurczę.
O, liczę ciebie.
<laughs> O, ja tobie robię fotografię, nie no, nieźle. <laughs>
Teraz możesz mi robić.
Boże, ja to mam animację, nie wierzę samą siebie. No nie.
Ale fajna animka. Znaczy ja nie wiem, bo ja nie mam tak wszystkich animek.
Bo ja taka bogata jestem. <laughs> Nie no, nieźle.
Uuu, latam.
O, to jest fajna animacja do partów, powiem tobie. Ta, jak robisz party, to jest fajna.
Wiem.
<laughs> O, patrz, mam lasę, mam Water Gun 2. Tudu. Nie no, zasłoniłaś mnie, to jest nie fair. A ja sobie siadam tak. No proszę mnie odsłonić. Ej, siadajmy gdzieś. Siadajmy. <laughs> Ale śmieszne, nie no, naprawdę. O, nie no, kto mnie zaprosił, zgadnij, nie no, kurczę, aha, nie. Aha, nie, nie zaakceptuję.
Dobra, ja idę zobaczyć, czy ktoś napisał hej, ja w tym czasie pozdrowię osoby. Więc ja tutaj poszukam.
Czekaj,
Więc pozdrawiam Biedronka, Marinetta, serduszko, serduszko.
dobra, to ja pozdrawiam Polska Czerwona 6 i Piękna 550 bardzo, i vip 0199 bardzo, bardzo pozdrawiam, nie no, kurczę.
Pozdrawiam Balonowala. Balonowala, okej.
O, no to chodźmy na czat, bo kurczę, bo chodźmy na czat do kawiarni, powiem tobie. No, chodźmy do kawiarni.
Poszukam jeszcze paru osób, którzy napisały do mnie hej, Ed.
No, a ja sobie pójdę do kawiarni, no kurczę, super. O, w ogóle sobie odbiorę Star Coins, nie no. Zbierz mój.
Więc tak, pozdrawiam Eriksala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mogą to być także takie stare, więc tak. Więc pozdrawiam Lego Wiki Friends.
Chodź tutaj, wbijaj do kawiarni szybko.
A mi się nie pokazuje, że wyszło. A teraz dopiero. O, <laughs> Jezu, ja mam jak siebie.
<laughs> Dobra, dobra. No to w ogóle ja jestem wierzy... O, kurczę!
To daj
Horror kawiarnia. Kurczę, no. Horror kawiarnia.
Mówiłam, że jak jest horror kawiarnia, to niby ten.
No, ciekawe, czy mi zhakują konto. <laughs> Zhakują mi konto.
<laughs>
Och nie, jak się boję, kurczę, no. Zhakują mi konto w noc hakerów, rozumiecie to? Noc hakerów mi skradł. O kurczę, no, trochę VIP-ów jest tutaj. Och nie.
No, ja chcę kupić animkę. <laughs>
Aha, nie, no fajnie, że ci, no fajnie, że jesteś, nie, no naprawdę, polecam.
No i ja kupuję animki.
Polecam!
<laughs>
Ja cię zamorduję, no nie kupuj animek. A ja zbieram tobie pieniążki. Happy, happy people to you. <laughs> Jestem.
A mogę zrobić ładny komplet, czy nie zbyt?
Oczywiście, rób piękny komplet, ja też może zmienię, nie no, kurczę, zmienię.
Ale jakby co, to nie wiem, czy kupisz, bo ja zbieram kasę.
Drodzy widzowie, drodzy widz,
Po takim długim odcinku, znaczy na pewno u was krótkim odcinku. <laughs>
kończymy ten odcinek i możecie dać suba mi i oczywiście gościu, no i oczywiście łapkę w górę i przejdźcie, możecie dać nas polecanych, a teraz outro.